Trwają próby do pięćdziesiątego szóstego Krajowego Polskiej Piosenki w Opolu, a ze mną jest chyba jeden z najpopularniejszych duetów polskiej muzyki rozrywkowej, zespół Kombi. Witam panów. Jak się czujecie w Opolu w tym roku?
My czujemy się zawsze w Opolu jak ryba w wodzie, bo jest to jedyne święto polskiej piosenki, gdzie są tylko polskie piosenki. Bardzo nam to odpowiada i ta formuła. Jesteśmy tu po raz enty, nie wiem nawet już który, bo debiutowaliśmy tu w osiemdziesiątym czwartym na tych, na tych właśnie na tej scenie. I zawsze wracamy tu z wielkim sentymentem i, i radością.
No właśnie, atmosfera jest gorąca, dosłownie i w przenośni. Myślę, że się to przeniesie też na koncert niedzielny, w którym występujemy. Nie pytaj o polskie. Bardzo ładna idea, trzydzieści lat wolności. No, fajnie jest brać udział w takim koncercie.
Zaśpiewacie panowie piosenkę Sen się spełni. Pamiętam, że to był pierwszy numer chyba na, na płycie tej pierwszej C D.
Tak, po tym, po naszym powrocie.
Jak, tak, po powrocie.
Tak.
Jakie macie wspomnienia związane z tym singlem i, i z albumem, który wtedy wydaliście?
No, album odniósł miażdżący sukces, bo w, w tym roku, kiedy on się ukazał, to był chyba dwa tysiące czwarty rok, był najlepiej sprzedającą się płytą. Mamy za to podwójną platynę bodajże w tej chwili. I ten numer był naszym debiutem. Wybrała to wytwórnia, nawet to nie była nasza decyzja, bo takie fajne hasło było, nawet zmienili lekko tytuł, bo oryginał jest Sen się spełni, a zmienili na Sen się spełnił. Wiesz, że nasze marzenia o wszystkim się spełniły. I to było takie fajne, medialne. Sam teledysk był dosyć dowcipny, bo myśmy przyszli w roli patentów do młodych ludzi w wytwórni.
No właśnie chciałem o to zapytać, skąd taki pomysł, żeby dzieci zatrudnić?
Tak.
Bo ja wczoraj specjalnie ten klip oglądałem i nawet dostrzegłem tam Michała Wiśniewskiego chyba, takie alter ego, to powiedzcie mi, skąd pomysł na to i czy Michał kiedyś z wami to dyskutował, jego obecność w teledysku?
Tak, tam były podróbki. Tak, tak. Podróbki. Yy, nie, to przecież nie Michał, to jest dziecko przybrane za, za Michała. To jest jego takim, no, symbol, no powiedzmy.
Symbol.
Coś takiego.
I tak samo jak te dzieci, które grały dyrektorów wytwórni, które my, stare wygi, przyszliśmy, musieliśmy znowu się przedstawiać i, i debiutować od nowa, prawda?
Ten nowy design, który tam prezentujecie po tym, jak on mówi, że panowie, zróbcie show, to wyście wymyślili, czy ktoś wam podpowiedział?
Nie, no to wiesz, wszystko jest, cały ten klip to wszystko jest przymrużeniem oka. To nie był to nasz pomysł w ogóle, żeby takie coś w ogóle zrobić, nie? Ale okazało się, że to, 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 to w ogóle wypaliło i było, uważam, bardzo popularny klip, fajna, fajna historia, dowcipna.
Dowcipne, tak.
No, mogliśmy, te, mo, mogliśmy tak.
No to się wtedy sprawdziło bardzo.
zagrać W komedii, tak jak kiedyś już to robiliśmy, dawno temu graliśmy w klipie Black and White w reżyserii Juliusza Machulskiego. To też była komedia. Tutaj też była komedia, więc to lubimy się czasem powygłupiać.
A zadam jeszcze takie pytanie. Na wiosnę wyszedł singiel Pokolenie z tego albumu. Jak, no, jest to piosenka taka, prawda, o przemijaniu troszeczkę, o tym, że, że wszyscy mamy swój czas w życiu, ale trochę nostalgiczna. Powiedzcie mi panowie, jak wy postrzegacie przez te trzydzieści lat wolności, bo taki zatytułowany koncert, rynek muzyczny w naszym kraju.
Słuchaj, o tym by dyskutować bardzo dużo, bo moim zdaniem jeszcze jest dużo do zrobienia, ale nie jest tu czas i miejsce, żeby to rozpamiętywać. Dobrze jest, że gramy w Polsce, dużo koncertów, ale tylko w Polsce. Ciągle jest...
A nie do końca. Widziałem też, że jeździcie czasem na przykład do Niemiec.
No tak, ale,
Widziałem
Nie,
ale tu, ale
koncerty.
no to w ogóle nie mówimy o takich pojedynczych wypadkach.
bądźmy szczerzy, a, bądźmy szczerzy, są to dla Polonii, są to koncerty dla Polonii, także nie oszukujmy się i nie, żaden artysta jeszcze tak naprawdę, no są wyjątki, zdarzają się już w tej chwili, a tak jak mówię, to nie jest, to jest zbyt szeroki temat, żeby my na razie cieszymy, żeby go tu poruszać.
Do Niemiec, do Anglii, do Szwecji czy gdzieś tam, nie? Czy do Ameryki, nie?
My na razie cieszymy się tym, co mamy, co robimy, tym, że występujemy, bierzemy udział na przykład w takich festiwalach jak ten.
A jeszcze muszę was zapytać, panowie, o to, skąd wy macie tyle siły, bo ja wczoraj na waszej stronie policzyłem wam koncerty w dwa tysiące osiemnastym roku. Około stu trzydziestu koncertów. To jest poziom, nie wiem, dwudziestolatków za przeproszeniem. Skąd ta energia? Skąd, skąd tyle siły w was i mocy jeszcze?
Kumulujemy w sobie siłę, kumulujemy w sobie energię, żeby się zajmować tym, co nas najbardziej kręci, czyli muzyką i graniem, graniem po prostu. No.
Może, może to też jest takie sprzężenie zwrotne, że dlatego, że właśnie ciągle gramy, to mamy tą siłę, bo gdybyśmy już nie grali i spoczęli, wiesz, założyli te słynne kapcie i, i szelki, to byśmy skapcanieli. A my nie mamy czasu na to, żeby skapcanieć.
No to opowiedzcie coś jeszcze o swoich planach wydawniczych na przyszłość, bo rozumiem, że skoro macie tyle energii, to jeszcze się będzie działo na pewno.
Słuchaj, wydamy w tym roku kolejną płytę debiutan-, de, z debiutanckimi numerami. Na jesieni to będzie. Wszystkich oczywiście informujemy o tym, żeby czekali, bo warto będzie.
Po prostu zapraszamy do naszej nowej płyty. Myślę, że znowu zaskoczymy.
To w takim razie z tym przesympatycznym duetem rozstajemy się już, dziękujemy i zapraszamy do oglądania nas na portalu dwadzieścia cztery opole kropka p l. E, tam również ciekawe informacje od kolejnych artystów, z którymi na pewno dzisiaj będziemy mieli okazję porozmawiać. Dziękujemy.